Witam serdecznie na moim kanale. Przed Wami kolejna gierka z Epic Games Store, która jest dostępna za darmo. Od dzisiaj możecie kupić grę Windbound. Zobaczmy, co ciekawego ona oferuje. Zobaczmy, jakie mamy opcje. Możemy zmieniać rozgrywkę, czułość myszy. Innych stroi na razie jeszcze nie mamy do wyboru. Może można coś kupić. Sterowanie. Zobaczmy, jak wygląda. Ruchy, wiadomo, A W S D, bieg, caps lock, skradanie się control, skok spacja i bieg z shiftem, dobra, strzał, celowanie w poziomie, celowanie w pionie. Ok. Gra na pewno będzie pomału pomagać z tym, wprowadzać nas eliksiry, żywotność, amunicja, broń. Dobra, zobaczmy, jak to wyjdzie. Nie ma samouczka, więc mam nadzieję, że po rozpoczęciu nowej gry coś takiego będzie. Jest to gra typu survivalowego i mamy trzy tryby gry. Poszukiwanie przygód, walkę o przetrwanie i tryb nieskończony. Poszukiwanie przygód: po śmierci gra zachowuje wszystkie przedmioty, zachowuje łódź i zostaną zachowane postępy w danym rozdziale, zmniejszony poziom trudności. Walka o przetrwanie, standardowy poziom trudności, zachowuje tylko przedmioty z ekwipunku, łódź przepada, gracz wraca do rozdziału pierwszego i tryb nieskończony, skończona wersja głównej przygody, podróżuj przez, nie, poprzez niekończący się archipelag z narastającym poziomem trudności. No to zacznijmy sobie od poszukiwania przygód. Chcemy poznać grę, żeby wiedzieć, jak się w niej odnaleźć. Studio niezależne, Firefly Studio. Teraz gry survivalowe są na topie, także czy to na, na, głównie na telefony, na mobilne aplikacje. Zobaczymy, jak taki format się sprawdzi na P C. Jest to trochę też na P C gry, gier tego typu. Grafika kreskówkowa. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
Przejęliśmy kontrolę. Możemy wypróbować sterowanie. No, obkręcanie się nie działa zbyt ciekawie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będziemy mieli jakąś broń, czy, czy będziemy mogli po prostu wręcz walczyć. Było nadmienione, że jest walka i że można zginąć. Więc jesteśmy rozbitkiem na bezludnej wyspie. Tak przynajmniej to wygląda. My będziemy musieli zadbać o podstawowe zapotrzebowanie, żeby przeżyć. Zapomniane wyspy, rozdział pierwszy. No tak trochę dziwnie się obraca. Zobaczymy, czy to będzie przeszkadzać, czy nie. Mamy skradanie się. Mamy walkę. Zobaczmy, co tu jeszcze możemy zrobić. Możemy zbierać. Kamienie są powszechnie dostępne i bardzo uniwersalne. Zrodzone w ognistym sercu oceanu, wygładzone dotykiem czasu. Okej. No to zbierzmy ich trochę, na pewno się przydadzą. Jak to w każdej gierce survivalowej. Mamy pasek zapewne zdrowia i wytrzymałości. Zobaczmy, tak jak biegamy, to ten żółty spada. I jak nie biegamy czy stoimy, to się odnawia. Nie wiem, czy będzie mi potrzebnych tyle kamieni na początek, ale pozbierajmy je. Czy mamy jakieś zadania? Mamy jakiś interfejs, ok. Mamy osiem kamieni. Kluczowe przedmioty to nóż. Ok. Kamienie zbierają się w jednym staku, więc możemy ich trochę pozbierać. Możemy pływać, ale na razie się nie będziemy na to zapędzać. Jakie tam jeszcze były? Ok, na razie mamy tylko kamera, ruch i sprint, jeśli chodzi o samouczki. A jakie tam jeszcze były?
Możemy w trakcie gry zmienić poziom. Dobra. Zobaczmy. Gruba trawa. Gruba trawa włóknista, gruba włóknista trawa jest wyjątkowo wytrzymała. Splatając materiał uczymy się wartości brzemienia, które dzielimy. Okej. Pozbierajmy. Może jakiś szałas będziemy mogli z tego zrobić. Gra podświetla przedmioty, z którymi możemy wejść w interakcję. Tak jak widzicie, tu się błykało, to tutaj kamień mamy. Już trzynaście, czternaście nawet kamieni mamy. Możemy się wspinać. Zobaczmy, jak to działa. Czy możemy się na każdą skałę wspinać? Nie na każdą, tylko na tą, na którą sięgniemy. Dobra. Ok, można się ześliznąć. No i zobaczmy, tutaj możemy się rozejrzeć. Czyli tutaj tak jakbyśmy wszystko zobaczyli. Zobaczmy, czy tam coś ciekawego jest. Nie mam. Coś nam się stanie, jak skoczymy. Tak, tracimy energię. No to co, wypadałoby się przedostać na tamtą drugą wyspę, bo tutaj nic po nas. Więc w wodzie nie grasuje? Chyba nie. Tu jakaś rybka pływa. Możemy z nią w interakcję wejść? Nie, ucieka. Pływając też się męczymy. Dobra. Wytwarzanie. Wciśnij Tab, aby otworzyć ekwipunek menu wytwarzania. OK. Wciśnij Tab, aby otworzyć ekwipunek wytwarzania. Prymitywna broń wykonana z zaostrzonego patyka. Naostrz swoje ambicje, by była niczym brzytwa. Niech będzie twoją włócznią. Potrzebujemy jeden kijek. U i E to zmienia nam stronę. To lina wykonana z trawy, ok. Zwój liny może zostać użyty do naciągania żagla lub wykonania stryczka. Wytworzono linę. I teraz jak mamy linę, to możemy też prostą sachtę z liści palmowych. Zróbmy procę.
Proca ze splecionej trawy nie jest to może wyrafinowana broń dyntosowa, ale spełnia swoje zadania. Ostrożna łowczyni trzyma w swojej kieszeni kamień. Ok, czyli będziemy mogli strzelać. Co my tu jeszcze mamy? Drobne kamienie, amunicja i proca z trawy. No to zróbmy drobne kamienie. Nie mamy młotka. A tutaj możemy teraz wykonać młotek. Potrzebujemy trawy, kijka i rogi rogożca. Ok. Czyli stopniowo będziemy poznawać coraz to więcej różnych przedmiotów. Na chwilę obecną mamy tylko takie. Dobra, no to zbieramy dalej. Już widzimy, że kamienie będą nam bardzo potrzebne. O, tam jest jakiś przeciwnik. Zobaczmy, czy możemy w niego rzucić. No nie wyglądało to za, za imponująco. Ups. Odyniec, super. Żeby pokonać odyńca, pewnie będziemy musieli się dostać gdzieś dla niego niedostępne miejsce. Kamienie będziemy mogli potem pozbierać. Pogorszenie stanu, proces trawy. Okej, pokonaliśmy odyńca. Czy możemy coś z nim zrobić? Okej, możemy pozyskać z odyńca kawał surowego mięsa. Mała ilość surowego mięsa można spożywać na surowo, bo odegnać głód, jednak efekty są tymczasowe. Bądź dobrą myśliwą, jeszcze lepszą rzeźniczką. I kości. Kości to, to dość makabryczne, ale kości są lekkim materiałem o dużej wytrzymałości. Wszyscy obrócimy się w proch, lecz nim to nastąpi, możemy się czegoś, do czegoś przydać. Ok. Zbierajmy te kamyczki, którymi rzucaliśmy. Fajnie, że nie traci się broni, amunicji. No i dobra. Musimy powoli rozglądać się za... Co to mamy? Jedynkę. Tam mamy proca i broń.
Naboje mamy kamień. Mamy kawałek surowego mięsa, ok. Możemy sobie zmieniać te nasze bronie. Dobra. Kamienie, jak będzie nam potrzeba, to będziemy zbierać. Na razie myślę, że tak nie będziemy się wdawać w jakieś wielkie walki. To wystarczy tyle, ile mamy. Tam wygląda, że są jakieś owoce. I tutaj też są jagody koi. Małe jadalne owoce najlepiej spożyć wkrótce po zerwaniu. Zjedz, aby zyskać wytrzymałość. Ok, to mamy tutaj wytrzymałość. Ale też odnowiło nam trochę życia. Jakieś takie gniazda. Zobaczymy, czy będziemy mieli do czynienia z jakimś ptactwem. Na pewno z jakimś będziemy mieli do czynienia, ale kwestia z jakim. Robi się powoli ciemno, więc powinniśmy szukać jakiegoś schronienia. To w grach survivalowych bywa. Czy coś możemy ciekawego zrobić? Co to jest? Kość z włócznianym grotem, ok. Aha. Kijka cały czas nie mamy zrobionego. Tam jakaś burza idzie. Delikatnie przyprawione mięso. Musimy zrobić ognisko. Kościany szpadel, młotek, lina z trawy. Nic nie możemy tak naprawdę zrobić, bo nie mamy grubej trawy. Ok. Tu jakaś kuba rośnie. Możemy to zrobić? Rdzochomor. Ok. Dobra przekąska sprawia, aby odzyskać małe zdrowie, w umiarkowanym stopniu zaspokoić głód. Ok. Czyli aspekt głodu będzie dochodził też. Możemy taką, takiego... Uh, to możemy się chować w takim czymś. Dobra. Mamy... Ok, coś tam znowu leci. Ok, odyńce znowu nas będą gonić. Odyniątko, przepraszam. A raczej będzie od nas uciekać. Tam coś wygląda, jakbyśmy mieli złapać. Co to jest to? Migaczka. Weźmy w interakcję z tym zwierzęciem. Możemy? Nie możemy. Okej. To daje nam jakieś pióra. Puch migaczka. Ten miękki, lekki puch idealnie pomaga przyciąć powietrze, czyli do łuku będzie to potrzebne. Okej, zobaczmy, co to tutaj się świeci. Tak. <clears throat> Przypominam, że oprócz survivalu jest to gra przygodowa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś znalazła, jakiś artefakt.
Wiosło. Zdobione tajemnicze wiosło, choć stare, jest w doskonałym stanie. Czasami drży, jakby coś w nim się zadziało. Znajdowało. Okej. Wciśnij tab, aby otworzyć ekwipunek, wytwarz E, aby wybrać stronę z elementami łodzi, kanu albo pokład. Okej, czyli odpowiadają nam, żeby żebyśmy zrobili łóżko. No, łóżko, przepraszam, łódkę. Lina z trawy. Okej. Czy my możemy to jakoś wyrzucić, żeby nie stracić, odłożyć w takim sensie? Okej, tak możemy dostać się na naszą łódź. Zobaczmy jeszcze, co tutaj możemy znaleźć na tej, na tym kawałku ziemi. Pozbierajmy jeszcze kamienie i trawę, bo jest tutaj widocznie głównymi dwoma surowcami. Przepłyniemy zaraz tam, zobaczymy, co tam się dzieje. Tylko chcę tu jeszcze na samą górę wejść. Tu jest jakaś mapa. Tak, mamy mapę. Okej.
Akcesoria łodzi możemy robić. W gruncie jest potrzebna nam trawa najbardziej. Tam jest trochę trawy. Tam coś śpi. Czyli na tych kubkach trawy śpią zwierzęta. Czy ta trawa odrasta, czy ja po prostu jej tu nie pozbierałem? Tu, tutaj coś jest. Kopmy.
Uh. Hmm.
Nie mamy jeszcze czym kopać, ok. Rogi rogożca. Hmm. Dobra, zróbmy więcej tej liny. Co to jest to? Dobra. Idziemy do naszej łódki. Świetliki się pojawiają. Czy można wskoczyć do wody? To nie będzie dobry pomysł. Nie, to nie był dobry pomysł. Szybko kończy się też nam siła, jak pływamy w wodzie, także trzeba uważać, żeby się gdzieś nie podtopić. Dobra, tutaj znaleźliśmy to wiosło. Wskakujemy w takim razie na naszą łódkę. Musimy uważać, żeby nie zniszczyć naszej łódki. Tam się coś świeci. Nie no, zobaczmy może lepiej to dla wszelkości. Czyli taki swobodny samouczek.
Tutaj pewnie będzie jakiś kolejny element tych starożytnych rzeczy. Okej, czyli też taki... Trochę się musimy naskakać, tak? Dobra, zobaczmy. No to, że tutaj zaczniemy. Tam się coś świeci, to tylko te kryształki, ale ich nie możemy zbierać. Czy coś z nimi w interakcję wchodzić? Okej. Ostrożnie, nie chcemy ubić naszej bohaterki. O, mędrzec. Albo przynajmniej coś to wyglądało jak mędrzec. Kolejny artefakt. Nasz amulet go wciągnął. Wir się poszerza, łowczyni chwyta swą zwierzynę. Okej, czyżby to był coś w rodzaju punktu nawigacyjnego? Klucz Nautilusa. Ta pięknie ozdobiona musza rozbrzmiewa tajemniczą mocą. Ezoteryczny relikt minionej epoki. Badając klucz, możesz się wiele dowiedzieć o drzwiach. Zapisano grę. Ciekawe, czy możemy w dowolnym momencie? Możemy też w dowolnym momencie grę zapisać. Bardzo przyjemnie się w to gra. Tak pod serię może? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja w tym momencie zakończę. Mam nadzieję, że pokazałem Wam trochę rozgrywki. Zapowiada się to bardzo fajny survival, przygodówka z naszą bohaterką w roli głównej. Pomyślimy nad tym, czy warto by nagrać tego serię. Zobaczę, jak Wam się spodoba ta gra na początku, po tym jednym odcinku. Zapraszam od dzisiaj przez cały tydzień. Gra dostępna za darmo po polsku na Epic Games Store. Czemu nie wykorzystać takiej szansy? Czemu nie dać szansy tej grze? Spróbować pograć trochę. Wam się nie spodoba, nic na tym nie tracicie. A jak was wciągnie, to będziecie mieli przy czym spędzać parę wieczorów. Dziękuję, zapraszam na Epic Games Store i na mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, zapraszam do oglądania innych serii, które są dostępne na kanale, a jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka i komentarz dla zasięgu. Pozdrawiam.